No, witam Was na kolejnej wyprawie. Krótkiej, szybkiej na temat. Stary domek znajdujący się pod cegielnią, ale zrobię z niego po prostu osobny materiał, żeby bardziej skupić się na cegielni. A tymczasem zapraszam Was do zwiedzenia tego domu. Okej, no to wchodzimy do tego domu. Zobaczymy, co tu zostało. Dzień dobry. Już od razu mogę taką ciekawostkę Wam powiedzieć, że framugi bardzo, znaczy może nie bardzo, ale gdzieś mniej więcej metr osiemdziesiąt wysokości. Tu pozostałości jeszcze po miejscu, w którym stał piec oraz stare tapety. No tu już pęknięcie ściany świadczące, że budynek w średnim stanie na pewno. Okej. Zobaczymy sobie potem może jeszcze górę, ale to nie wiem. No, jak widać, góra już jest naprawdę ryzykowna. Może będzie jakiś fragment, żeby zerknąć dokładniej, ale jak na razie mm, ciekawego tutaj tak typowo nie ma. Choć zobaczcie, jaka jest różnica <laughs> poziomów pomiędzy podłogą a właśnie tą resztką, która wypełniała tę tą podłogę. Jest jeszcze zejście do piwnicy, ale, ale sobie je odpuścimy zdecydowanie. Trzeba uważać w takich miejscach, słuchajcie. No, rzeczywiście tu jest wszystko już e, przegnite i jest ryzyko nawet stąpania po tej podłodze, po której ja idę.
Aczkolwiek robię to, staram się robić bardzo delikatnie. Tutaj takie bardzo wąskie e, przejście. To raczej nie była chyba toaleta. Podejrzewam, że bardziej to służyło za jakiś schowek, chociaż mogę się mylić. Ale fajne wejście, słuchajcie. Ło, super. Tylko że, no powiem wam, dobra, może choć zobaczcie jedną rzecz. Wygląda, jakby ten schodek się też osunął, bo oj, w ogóle zobaczcie, nie. E, powiem wam z góry. Omijam takie miejsca. O, stanąłem na jednym stopniu, już czuję, że nie jest super. Ten dom już się po prostu wali. Nie ma sensu, słuchajcie, widząc jak e, stopnie pouciekały już, nie ma sensu wchodzić, słuchajcie. Jedyna taka ciekawostka na pewno, która się z tym domem wiąże, to zobaczcie sami, że ma nowy dach. <clears throat> A mimo tego, no stan w środku jest taki, jaki jest. Pytanie, kto miał cel w tym, żeby właśnie tutaj taki nowy dach robić, ponieważ są koszta. Możliwe, że ktoś chciał, żeby ten budynek po prostu już dalej nie, nie popadał w ruinę, aczkolwiek nie sądzę, żeby tu można było go za bardzo uratować. Tu jakaś ścianka przewrócona, co to jest? O, no na to wygląda. Tu widać, że nie tylko ja chodzę wydeptane. Ciekawe, co, co? Wzmocnienie jakiejś ściany? Co to? Czy to się przewaliło? No nic, słuchajcie, no krótka wyprawa, ale zawsze coś tak naprawdę poboczna do tego, do czego dzisiaj zmierzam naprawdę. Trzymajcie się i do następnej wyprawy.